Poradniki kupującego albo artykuły typu awarie i problemy dotyczące poszczególnych modeli samochodów używanych. Tego typu artykuły można znaleźć na większości portali motoryzacyjnych w Polsce, zresztą nie tylko w Polsce. Czy korzystacie z tego typu poradników przed podjęciem decyzji o zakupie jakiegokolwiek samochodu używanego? Czy tezy zawarte w tego typu poradnikach sprawdziły się w rzeczywistym życiu? Czy też było zupełnie odwrotnie, na przykład artykuł totalnie chwalił dany samochód, a w praktyce okazało się, że ten samochód okazał się kompletnym gratem? Załóżmy, że dziennikarz motoryzacyjny w portalu motoryzacyjnym dostaje zlecenie. Przychodzi redaktor naczelny, rzuca mu listę 50 pojazdów i mówi: panie Heniu, ma pan zrobić 50 artykułów, 50 poradników kupującego. Proszę napisać wszystko, co się w tych autach psuje, żeby nasz czytelnik mógł sprawdzić, czy dane auto warto kupić, czy danego auta nie warto kupić. No i co robi ten nasz dziennikarz motoryzacyjny? No zaczyna szperać, zaczyna szukać. Skąd tu wziąć dane dotyczące tych aut? Czy ten model Focusa się psuje? Czy ten model Alfy Romeo się psuje? Czy ten Volkswagen się psuje? No i on szuka, szuka źródeł informacji. Gdzie te źródła informacji znajdzie? No na pewno zacznie się wspierać na jakichś raportach typu TUW, typu ADAC, jakieś tam inne wynalazki. Oczywiście to nie jest żadne dobre i żadne wiarygodne źródło informacji, gdyż no, na przykład to nie obejmuje awarii silnika, to obejmuje jakiś tam wycinek rynku w Niemczech czy coś. To są bzdury. To się uda w ZP, ale coś tam się uda w tym artykule napisać. No więc nasz dziennikarz zaczyna szukać informacji w internecie polskim. Są niektóre portale motoryzacyjne rozbudowane, gdzie są takie działy, w których użytkownicy piszą, opisują swoje samochody, oceniają je i wypisują na przykład awarie, jakie pojawiły się w ich autach w trakcie ich eksploatacji. Niektóre są pogrupowane, że na przykład wystarczy wybrać sobie tylko konkretny model, no i jest lista jakichś usterek. Można te usterki przepisać, później to już tylko gra słów, to się psuje często, to się psuje rzadko, to się psuje tam oba. Mamy już połowę tekstu. No ale przydałoby się jeszcze trochę. No to zaczyna się tak zwana gra skojarzeń.
Jak Alfa Romeo, no to musi być szybka, więc jak silnik jest jakiś mniejszy, no to na pewno jest niedobry. Jak Peugeot, no to wiadomo, że tam może będzie miał delikatne zawieszenie. Jak duży samochód, no to jest paliwożerny. Jak Mercedes, no to na pewno jest wygodny. No to mamy już 3/4 tekstu. Została 1/4, no to w tej 1/4 można już polecieć po klasyce, czyli tym, co się psuje w każdym samochodzie. Czy można napisać, że w tym samochodzie psują się drążki kierownicze, końcówki drążków kierowniczych, w tym poddaje się zawieszenie, w tym wtryskiwacze i dwumasowe koła zamachowe wymagają wymiany, w tym trzeba naprawić turbosprężarkę. No i właśnie ta ostatnia część tego artykułu jest najbardziej wartościowa, no bo to się naprawdę sprawdza. Czyli gdybyśmy my chcieli napisać idealny artykuł o idealny poradnik kupującego, to możemy go zrobić w tej chwili. I zagwarantuję Wam, że ten poradnik kupującego będzie idealny. Wszystkim się sprawdzi. W takim a takim samochodzie wpisz sobie dowolny. W ciągu eksploatacji musisz uważać na to, że będziesz musiał wymieniać żarówki, chyba że będziesz reflektory LEDowe albo ksenony, to też będziesz musiał je wymieniać, tylko cię cena zaboli. Na pewno po 10 latach eksploatacji pojawią się pierwsze naloty korozji. W samochodach z większymi przebiegami, z benzyniakami będziesz musiał wymienić cewki zapłonowe. W samochodach z większymi przebiegami z silnikiem diesla będziesz musiał na pewno zainwestować w turbosprężarkę, wtryskiwacze, dwumasowe koło zamachowe i musisz uważać, bo w samochodach z przebiegiem powyżej 150 tysięcy kilometrów zaczyna rdzewić układ wydechowy. No psują się też tarcze hamulcowe, psują się klocki hamulcowe i drobne awarie elektroniki. No i nie trafiliśmy. Z drugiej strony, gdybyśmy chcieli napisać idealny poradnik kupującego, to gdybyśmy wzięli pod uwagę, że na przykład wtryskiwacze, dwumasowe koła zamachowe, sprzęgła, części układu kierowniczego, części zawieszenia to są elementy eksploatacyjne, to oznacza, że 90% samochodów poruszających się po polskich drogach to są samochody bezawaryjne. Przechodzimy dalej. Najlepszym rozwiązaniem będzie jednak sprawdzić w praktyce, jak sprawdzają się artykuły typu poradniki kupującego i awarie i problemy. I najlepiej będzie to sprawdzić na własnych samochodach, tak jak w tym przypadku. No to pierwsza będzie Alfa Romeo 159 4 lata w moich rękach. Potwór sam w sobie, bo to przecież doskonale wiadomo, że to jest włoszczyzna, która powinna zostać zezłomowana zaraz po wyjściu z salonu i nikt normalny takiego samochodu nie kupuje, bo przecież włoszczyzna to do zupy, a samochód powinno się kupować niemiecki. No to sprawdzimy teraz, czy w poradnikach kupującego ostrzegano przed zakupem tego włoskiego potwora. Przeczytałem wszystkie możliwe artykuły na temat Alfy Romeo 159 w internecie i w prasie, w różnych dodatkach i wydrukowałem sobie wszystkie wady tego samochodu wymieniane w poradnikach kupującego. Teraz je przeczytam. Oczywiście dotyczące tylko i wyłącznie tej wersji nadwozia i przede wszystkim tego silnika. To auto ma silnik 1.8. Jest to silnik od General Motors. Tak na marginesie, prawdziwi fani Alfy Romeo, jest to obraźliwa wersja Alfy Romeo, albowiem jest za słaby silnik, ale to taki margines. No to sprawdźmy, co tu pisano. Silnik 1.8 o mocy 140 koni mechanicznych jest za słaby do tego samochodu. Dlaczego dziennikarz, który pisał ten artykuł, coś takiego napisał? A napisał to dlatego, że właśnie to jest to, o czym mówiłem wcześniej. Skojarzenia. Jak Alfa Romeo, no to przecież musi być szybka. Czy jak ktoś ma Alfa Romeo, to musi jeździć jak idiota. Kompletna bzdura. Silnik ma 140 koni mechanicznych, jest to w zupełności wystarczająca dynamika do jazdy po trasach, po autostradach i tak dalej. Następne czytamy. Najmniej problematyczne silniki o pojemnościach 1.8, czyli takie jak tutaj. No dobrze, jest faktycznie najmniej problematyczny. Ale załóżmy, że jakiś niedoświadczony człowiek powie: o, Alfa Romeo z silnikiem 1.8 jest najmniej problematyczne, biorę takie auto w ogóle w ciemno. I okazuje się, że kupił konkretnego grata. Dlaczego? No przynajmniej dlatego, że auto zostało zatrute jakimś olejem z beczki, półsyntetykiem albo nie daj Boże mineralnym. Serwisowanie było prowadzone na zasadzie, jak przestaje jeździć i zaczyna kopcić, to coś tam do niego doleję, najlepiej zagęstnika do oleju, żeby się nie lało. I tyle. O tym cały czas mówimy we wszystkich naszych odcinkach i o tym cały czas piszemy na blogu MotoControler. Sprawdzenie auta, serwisowanie to jest klucz do bezawaryjności. Patrzymy dalej. Awarie sterowania klimatyzacją to jest jedna z najbardziej powszechnych usterek w tym aucie. Wszystko działa, jak burza. Awaryjny kolektor ssący. Nie wiem, co akurat w tym samochodzie ma się psuć w kolektorze ssącym. Taki sam wynalazek jak i we wszystkich innych samochodach, które widziałem w swoim życiu, no, zrobione na wtryskarce z tworzywa. Nie wiem, dlaczego akurat ten ma się psuć, a inne mają się nie psuć. Nie zauważyłem w nim żadnych fenomenalnych rozwiązań albo odwrotnie jakiegoś totalnego olewania swojej pracy przez włoskich pracowników. Dalej. Delikatny lakier podatny na zarysowania. Niech mi ktoś powie, który współczesny samochód ma mocny lakier, który nie jest podatny na zarysowania. Współczesne samochody mają warstwę lakierniczą o wiele cieńszą niż samochody sprzed lat, dlatego że praktycznie powłoka lakiernicza to jest jedyna rzecz, na której producent może sobie oszczędzać. A chce zaoszczędzić, bo <laughs> żeby zarobić, to musi trochę zaoszczędzić. Druga sprawa, współczesne lakiery są pozbawione ołowiu i innych ciężkich składników na mocy zmiany przepisów unijnych. To miało poprawić zdrowie lakierników, no i nas wszystkich, ale elementem ubocznym tego jest właśnie to, że wszystkie lakiery we wszystkich współczesnych autach produkowanych od jakichś tam nastu lat są podatne na zarysowania. Odkleja się od nich klar, czyli lakier bezbarwny, ta zewnętrzna warstwa lakieru i są różnej maści inne problemy, blakną i tak dalej. Kusi stylem, zniechęca problemami. No to już jest tak wyświechtany argument, że po prostu nie warto tego nawet komentować. Szkoda, że trwałość nie idzie w parze z ponadczasowym wyglądem. Rocznik 2007. Żadnych problemów z trwałością elementów nie ma. Z największym problemem dziś jest korozja. Jedyną rzeczą, która skorodowała w tym samochodzie, był próg. Ale on nie skorodował dlatego, że producent coś schrzanił. Skorodował dlatego, że poprzedni właściciel czymś w ten próg przywalił i ten próg był źle naprawiony. Było złe zabezpieczenie antykorozyjne. Samochód koroduje wtedy, kiedy nie jest myty, woskowany, nie jest myte jego podwozie, nie jest zrobione raz na kilka lat zabezpieczenie podwozia, kiedy samochód jest zalany wodą, albo jak ktoś bawił się nim jak łodzią podwodną, że wjeżdżał w jakieś głębokie kałuże, albo kiedy samochód jest po powodzi. Wtedy ciągle koroduje. Oh. Kabina i bagażnik są małe. To jest kolejny humor. Autor tekstu napisał, że 405-litrowy bagażnik w tym samochodzie jest mały. Natomiast w innym samochodzie, oczywiście niemieckim, bo jak żeby mogło być inaczej, jest bagażnik, który ma 460 litrów. I ten sam autor napisał w tekście, że ten 460-litrowy bagażnik to jest idealny i bardzo duży. Natomiast ten, który ma 405 litrów, jest za mały. Czyli te 50 litrów stanowi tak ogromną różnicę, że po prostu nie da się opisać. Godna polecenia jest jednostka 1,75 TBI, napisał jeden z redaktorów, choć w różnych innych artykułach pisano, że to jest najgorsza jednostka. Zawieszenie charakteryzuje się wysoką trwałością i na naszych drogach wytrzymuje spokojnie przebiegi rzędu ponad 100 tysięcy kilometrów.
W drugim samochodzie, którym będzie nam służył dzisiaj jako przykład, oryginalne elementy zawieszenia przetrwały 300 tysięcy kilometrów. To jest ponadczasowa trwałość. Jest za słaba, za tania, za droga w utrzymaniu. No to są dopiero numery, czyli jest źle, że jest dostępna dla większości ludzi, jest droga w utrzymaniu, ale nie wiem dlaczego. Co w niej jest drogiego w utrzymaniu, skoro nie zauważam żadnych, nie ma w niej żadnych rzeczy, które miałyby się psuć, które psują się non-stop, regularnie, że ten samochód jest cały czas w naprawie czy coś. Nie. Zużycie paliwa, no każdy, kto kupuje samochód ważący tonę 300, który jest klasy D i który jest duży, no nie może liczyć na to, że ten samochód będzie palił 4 litry paliwa na 100 km. Więc do tego nie trzeba poradnika kupującego. Jest to samochód tylko dla wielbicieli włoskich marek, którzy wiedzą, co kupują i są przygotowani na ewentualne wizyty w serwisie. No rozumiem, że jak ktoś kupuje samochód niemiecki, no to nie jest przygotowany na wizyty w serwisie, bo te samochody się pewnie wcale nie psują. No chyba że ktoś miał na myśli, że w garażu go można naprawić młotkiem czy tam innymi metodami. To właśnie takie samochody są wychwytywane przez naszych ekspertów, żebyście takich samochodów nie kupowali. Autor porównywał ten samochód do analogicznego samochodu marki niemieckiej. Nie chcesz mówić jakiego, to jest w tej chwili jeden z najbardziej popularnych aut na rynku używanych. I tamten samochód jest bardzo, bardzo przestronny. Ten jest ciasny. No, ja nie należę do ludzi chudych, chociaż staram się odchudzić. Nie należę też do małych, ale na Boga. Napisać, że ten samochód jest ciasny, no to jest właśnie najlepszy przykład tego, że ktoś tego samochodu w ogóle nie widział. Widział go gdzieś tam na zdjęciu i przeczytał może gdzieś na jakimś forum, że może jakiś człowiek, który miał 2,10 Fiat ciasny. Nie jest ciasny. Absolutnie. Czego w tych artykułach brakuje? Najważniejszych informacji, które faktycznie mogłyby mieć wpływ na podjęcie decyzji, czy ten samochód warto kupić, czy tego samochodu nie warto kupić. Jakie to informacje? Po pierwsze, ten samochód bardzo dużo pali, a bardzo mało pali na trasie. Czyli jest to samochód dla kogoś, kto dużo jeździ poza miastem, natomiast absolutnie nie jest to samochód dla kogoś, kto ciągle jeździ po mieście, bo wtedy go ten samochód, jak to się mówi kolokwialnie, zeżre z kopytami. To jest istotna informacja, której nie było nigdzie.
Druga sprawa. Ten samochód jest bardzo, bardzo niski. Ma bardzo niziutki prześwit. Nigdzie nie było o tym informacji, a to jest informacja bardzo ważna. Dlaczego? Dlatego, że nawet jak ktoś jeździ po swoich dzielnicach w mieście, to są teraz robione różnej maści wynalazki, różne progi zwalniające. Robi się bardzo wysokie chodniki. To wszystko strasznie przeszkadza w tym samochodzie, bo on jest idealny na trasę, jest niziutki, idzie jak rakieta po trasie, ale do takiej typowej eksploatacji miejskiej, typowo przeważająco miejskiej się nie nadaje. Takie informacje powinny być w poradniku kupującego. Nikt nie wspomniał o faktycznej wadzie tego auta, którą są notorycznie psujące się, notorycznie, no też to może to jest złe słowo, ale często psujące się podnośniki szyb. Czerwone japońskie pudło, którym pogardzi każdy wielbiciel Volkswagenów i BMW, nudne jak każdy Japończyk, już ponad 300 parę tysięcy kilometrów na liczniku, 20 lat, z tego 10 lat w moich rękach. Także z tego dużego doświadczenia mogę sobie porównać, co też nasmarowano w tych różnych poradnikach, w gazetach i w mediach, a jak faktycznie to się ma do rzeczywistości. Problemy z kolektorem ssącym. To wszędzie brano i uwypuklano prawie we wszystkich poradnikach. Nic takiego nie miało miejsca. Zużyte pierścienie tłokowe i duży pobór oleju. Zużyte pierścienie tłokowe i duży pobór oleju to pojawia się w każdym samochodzie, który ma bardzo duży przebieg. W każdym, który przekroczy 300-400 tysięcy kilometrów, to nie jest żadna typowa wada. Silnik mało elastyczny. Bzdura. Jest doskonały do miasta i na trasach też daje radę. Kapryśne przekładnie. Zatarcie łożysk skrzyni biegów. Kompletna bzdura. Skrzynia biegów nadal chodzi tak, jakby była nowa. Nie ma tu ani żadnych luzów, żadnych hałasów, żadnych szumów. Dlaczego? Dlatego, że pisaliśmy o tym często na blogu MotoControler, na który też oczywiście zapraszam. Trzeba wymieniać olej przekładniowy. Jeżeli ktoś wymienia olej przekładniowy co 100 tysięcy kilometrów, nie ma szumów i zatartych łożysk. Awarie sondy lambda. Nieszczelność pompy wody. Nie było. I teraz zaczynamy te najbardziej humorystyczne kawałki. Uwaga. Problemem Toyoty są huczące łożyska kół. Że człowiek jedzie, nie musi sobie w głośnikach wrzucać żadnego techno, ani żadnego rapu z takim tym buczącym basem, bo buczą koła. To jest po prostu czarny humor numer jeden.
Koła zaczynają buczeć, a nie koła zaczynają buczeć oczywiście, tylko łożyska w piastach zaczynają buczeć. Kiedy się zużywają, mogą buczeć, mogą metalicznie hałasować, mogą wyć, różnie się to określa, kiedy samochód przejedzie jakiś tam konkretny, duży przebieg, 200, 300, 400. W tym samochodzie łożyska zaczęły buczeć po przekroczeniu 250 tysięcy kilometrów i tylko na przednich kołach, na tylnych nadal nie buczą, zostały wymienione na nowe, no i buczenie się skończyło. Nie ma buczenia. Rozumiem, że w innych samochodach koła nie buczą, jak się zepsują. Następny numer. Użytkownicy tego modelu narzekają też na szybko zużywające się okładziny klocków hamulcowych. Tak się składa, że Toyota nie produkuje klocków hamulcowych, BMW nie produkuje, Alfa Romeo nie produkuje, Ford nie produkuje. Klocki hamulcowe są produkowane przez kilkadziesiąt czy tam więcej firm na świecie, to nie ma w tej chwili znaczenia. Trwałość klocków hamulcowych zależy od tego, jakiej są jakości, jak współpracują z tarczami hamulcowymi, czy się tam za bardzo nie ścierają pomiędzy sobą, że na przykład klocki są za twarde albo za miękkie. Trwałość klocków zależy od tego, jak kierowca jeździ samochodem. Jeżeli jeździ agresywnie, szybko się zużywają klocki. Trwałość klocków zależy od tego, czy na przykład ktoś jeździ dużo po trasach, czy jeździ dużo po mieście. Wiadomo, że jeżeli jeździ się dużo po mieście, to się dużo hamuje, klocki się szybciej zużywają. Trwałość klocków może w pewnym stopniu też zależeć od wagi samochodu. Jeżeli samochód jest ciężki, no to klocki się trochę szybciej zużywają, tylko że jak samochód jest ciężki, to stosuje się większe klocki. Więc to jest kompletna bzdura. To jest właśnie to, o czym mówiłem na początku. To są tak zwane wypełniacze tekstu. Napiszę coś, co się na pewno sprawdzi. No bo sprawdzi się, w każdym samochodzie się klocki zużywają. Ale że akurat w tym szybko, to grad paskudny, no. Uwaga! No teraz są dwie najlepsze rzeczy na koniec. Rzecz numer 2. Gnijące uszczelki drzwi. Pierwszy raz w życiu słyszę, żeby guma gniła. No bo guma to tak. Guma jak się starzeje, to guma kruszeje. Guma się wykrusza, no i robią się takie nieładne różne guma takie się robi szara, potem coś tam się może wykruszyć. Jeżeli się stosuje smar silikonowy, chociaż raz na rok, nic się nie psuje. Ale żeby uszczelki zgniły?
Ja tam nie wiem. Jeżeli komuś z was zdarzyło się, że wam kiedykolwiek zgniła uszczelka, i to nie tylko w samochodzie, nie wiem, przy drzwiach, w domu, w rowerze, gdziekolwiek indziej, nawet w instalacji wodnej, dajcie znać w komentarzach, bo to może jesteście tym ewenementem, który widział te gnijące uszczelki. Ja nie widziałem. Mocną stroną Corolli jest solidne zawieszenie, gdzie wymiany wymagają głównie amortyzatory, to przy większych przebiegach. No, w każdym samochodzie amortyzatory wymagają, natomiast niestety są one dość drogie w zakupie. 80 zł sztuka. Nie wiem, czy to jest drogie. To zależy, czy ten, który pisał artykuł, zarabia 2000 na miesiąc, czy 10 tysięcy na miesiąc. Wtedy to 80 zł ma różną wartość. Dla tego, który zarabia 2000 na miesiąc, to jest dużo, dla tego, który zarabia 10 tysięcy na miesiąc, to jest mało. Wtedy są tanie albo drogie. I teraz na koniec najlepszy numer. Najwięcej problemów w Toyocie Corolli E12 sprawiają notorycznie przepalające się żarówki. Ty paskudo stara, cały czas ci się tylko żarówki przepalają. Trwałość żarówek nie zależy od samochodu, a tym bardziej od producenta samochodu, także nie, to jest bzdura humorystyczna, żeby coś takiego w ogóle napisać. Chyba że w jakimś samochodzie jest awaria elektryki, są przebicia i przez to mogą zużywać się żarówki. Natomiast jak mogą w samochodzie zużywać się jak może typowym błędem samochodu być to, że zużywają się w nim szybko żarówki? Jakość żarówek zależy od tego, jak są wyprodukowane. No, najtańsze żarówki bańki H7 po 5 zł nie będą tak trwałe jak na przykład jakieś markowe żarówki po 10 zł. No cóż, także naczytaliśmy się humorystycznych rzeczy. Zdarzały się jeszcze informacje, niektóre osoby pisały, że ten samochód podgryza korozja. To jest tak zwany temat uniwersalny z tą korozją, który się zawsze sprawdzi. Niezależnie kto, jaki poradnik pisze o jakim samochodzie, to wiadomo, że no, bo można napisać, że w 10-letnim samochodzie pojawi się korozja. Można napisać, że w kilkuletnim samochodzie na pewno będziesz musiał wymienić sprzęgło dwumasowe, koło zamachowe, sondę lambda, elementy zawieszenia i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. To się wszystko sprawdzi. Można by mnożyć te przykłady, można by wziąć jeszcze wiele, wiele aut, żeby udowodnić, że te wszystkie poradniki są nic nie warte. No ale czas na podsumowanie.
Jeżeli macie zamiar kupić samochód używany, nie traktujcie tych poradników kupującego i tych artykułów o awariach jako czegoś, co ma wnieść decydujący wpływ na decyzję o zakupie samochodu. Samochód musi się Wam podobać, na dany samochód musi Was być stać, sprawdzić, ile ten samochód pali. Musicie sprawdzić, co nie jest trudne, bo wystarczy odwiedzić sobie różne sklepy internetowe, ile kosztują części do tego samochodu. I teraz najważniejsze, musicie sprawdzić, jaką historię miał ten samochód. Jeżeli ten samochód był dobrze serwisowany, był bezwypadkowy, jego właściciel nie używał go jako łodzi podwodnej, ten samochód nie był zalany, był zadbany tak, że nie żarła go korozja, to taki samochód warto kupić. Jak zawsze polecamy naszych specjalistów od sprawdzenia aut. Jeżeli chcecie kupić auto, nie chcecie wejść na przysłowiową minę, zapraszamy do skorzystania z oferty MotoControler. Zapraszamy na blog MotoControler i na kolejne filmy, w których będziemy poruszać kolejne bardziej i mniej kontrowersyjne tematy. Do zobaczenia.